Witam serdecznie w kolejnym wydaniu programu Mazowsze Powiat Płocki. Dziś podsumujemy sobie minione dziesięć lat prezydentury Andrzeja Nowakowskiego z panem prezydentem Andrzejem Nowakowskim. Witam serdecznie.
Witam pana redaktora, bardzo serdecznie witam państwa.
trzynastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku to wyjątkowa data w pana prywatnym kalendarzu.
trzynastego grudnia to w ogóle bardzo wyjątkowa data w kalendarzu wszystkich Polaków. Wiadomo, to rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce, wypowiedzenia wojny narodowi niestety przez ówczesną komunistyczną władzę. Dla mnie osobiście no, kilkadziesiąt lat później to data szczególna, ponieważ po wygranych przeze mnie w dwa tysiące dziesiątym roku wyborach samorządowych ówczesny przewodniczący Rady Miasta, bo tak to wygląda, ustalił datę zaprzysiężenia nowego prezydenta na trzynastego grudnia. Niestety, panie redaktorze, szanowni państwo, nie miałem na to żadnego wpływu, że od tego momentu, od dziesięciu lat, data trzynastego grudnia to dla mnie nie tylko osobiście rocznica wybuchu czy wprowadzenia stanu wojennego w Polsce, ale także no, kolejna rocznica powołania mnie na funkcję prezydenta i zaprzysiężenia przed Radą Miasta, bo tak to dokładnie się odbywa, że po tym jak no, jest ten akt wyborczy, mieszkańcy głosują, dokonują wyboru, komisarz wyborczy stwierdza w tym momencie, kto zostaje prezydentem i ażeby ten już akt dopełnił się, prezydent musi złożyć, musi zostać zaprzysiężony przed Radą Miasta. I ta moja pierwsza kadencja właśnie rozpoczęła się trzynastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku.
No teraz sobie podejrzewam, szczegółowo jej nie podsumujemy, bo w piętnaście minut nie da się tego zrobić, ale tak pokrótce, jakie to było dziesięć lat dla Płocka?
Bardzo intensywne dla mnie, natomiast jakie dla Płocka, tutaj musiał pan redaktor zapytać naszych telewidzów i oni odpowiedzą pewnie każdy z własnej perspektywy. Wydaje mi się, że dobre też dlatego, ponieważ w każdych kolejnych wyborach już w pierwszej turze mieszkańcy Płocka obdarzali mnie zaufaniem i dalej powierzali stery zarządzania miastem. Ja kiedy, gdybyśmy cofnęli się dziesięć lat wstecz, to ja pamiętam, że ja zostawałem prezydentem z takim dosyć skromnym zamiarem przede wszystkim budowania orlików w Płocku. To był taki sztandarowy program ówczesnych rządów Platformy Obywatelskiej i P S L-u, gdzie przygotowując się do Euro dwa tysiące dwanaście, rząd Donalda Tuska mówił: nadgonimy także infrastrukturę nie tylko drogową, ale tą dla dzieci i młodzieży. Zbudujemy w Polsce dwa tysiące boisk Zbudowane zostało dużo więcej, co ważne. W Płocku do dwa tysiące dziesiątego roku nie powstał żaden taki orlik przy wsparciu samorządu miasta, choć na każde takie boisko w sumie składał się samorząd miasta, samorząd województwa i budżet państwa. W efekcie można było rzeczywiście zrobić tego, tych boisk dużo, dużo więcej. I rzeczywiście jak zostałem prezydentem, to w ciągu najbliższych dwóch lat, bo tyle trwał ten program, powstało sześć takich orlików. Po drodze powstało dużo więcej boisk, na których dzieci, młodzież grają w piłkę pod okiem fachowych opiekunów, czy to przy szkołach, czy w Ogródku Jordanowskim, czy po prostu na osiedlach. Nie tak dawno oddane boisko na Skarpie. W tej chwili kończy się już budowa boiska przy Stanisławówce, przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym numer dwa na ulicy Lasockiego. To są boiska, które służą do południa dzieciom, młodzieży, po południu natomiast także czasami dorosłym oczywiście. Nie tylko tym, którzy uczą się w szkole, ale także i z danego osiedla, albo nawet spoza osiedla, z Płocka. Zresztą tych orlików także w okolicznych gminach wtedy powstało wiele. Ale rzecz jasna, te dziesięć lat to nie tylko budowa boisk, to także wiele różnego rodzaju inwestycji w oświatę. To dla mnie szczególnie budowa z jednej strony przedszkoli. Kiedy dziesięć lat temu zostawałem prezydentem, wiele dzieci z Płocka nie miało miejsca w publicznych przedszkolach. Dzisiaj każde dziecko może chodzić do publicznego przedszkola. Mało tego, te przedszkola już są nowoczesne. Dawniej także moje dzieci chodziły do przedszkoli typu Ciechanowskiego, budowanego w latach siedemdziesiątych, bym powiedział, z drewna i dykty, nie nadających się już do remontu, i te przedszkola są zastępowane, były przez ciągu tych dziesięciu lat przez e, nowoczesne obiekty, czy to ulica Kochanowskiego przedszkole, czy na Międzytorzu, czy nowe przedszkole na Imielnicy. Tych przedszkoli powstało bardzo wiele, część była wyremontowanych, na przykład na Wielkiej Płycie. W tej chwili jedno z takich ostatnich przedszkoli jest już, no, można powiedzieć, zastępowane przez nowoczesny obiekt. To przedszkole numer siedemnaście też na Wielkiej Płycie, na ulicy Kosobuckiego. Tam radni, radna Daria Domosławska, inni radni również wokół tego jak gdyby przedszkola, ale też i w innych przedszkoli oczywiście ogniskowali swoje zainteresowanie. W efekcie dzisiaj dzieci chodzą do przedszkoli na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli chodzi o inwestycje w oświatę, to także chociażby szkoła specjalna, która także z baraku, można powiedzieć, przeniosła się do nowoczesnego obiektu, gdzie dzieci wymagające właśnie takiego specjalnej edukacji, specjalnej troski mogą dzisiaj kształcić się, uczyć się w szkole przy ulicy Słonecznej, czy też rozbudowa specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa właśnie na Lasockiego, o całe centrum rehabilitacyjno-terapeutyczne. Tych inwestycji w oświatę, ale nie tylko, także w drogi było bardzo, bardzo wiele, drogi rowerowe. Nawet nie wiem, panie redaktorze, o czym miałbym tutaj opowiadać, bo rzeczywiście dziesięć lat temu każda droga wylotowa z Płocka wymagała remontu. Ja już nie powiem, że wygląda jak po bombardowaniu, ale Otolińska, Dobrzyńska, Dobrzykowska,
Przemysłowa chociażby.
dokładnie one wszystkie w ciągu tych dziesięciu lat zostały zrealizowane, wykorzystując środki unijne. Do tego została zbudowana obwodnica, która wyprowadziła ostatecznie ruch pojazdów ciężkich, pojazdów niebezpiecznych z centrum miasta, dzięki czemu w centrum jeździ się dzisiaj bezpieczniej, spokojniej, szybciej, sprawniej, a ten ruch jest wyniesiony na granicę miasta, na tą obwodnicę, którą sami musieliśmy zbudować, bo niestety rząd nie dał na to pieniędzy. To też warto przypomnieć, że mój poprzednik przez osiem lat opowiadał pewną historię o tramwaju. Nie powiem bajkę, no ale historię, tak? Że myślał, marzył mu się tramwaj. Ja bym też chciał, żeby w Płocku był tramwaj. Tyle tylko, że po pierwsze nie rozwiązywał on żadnych problemów komunikacyjnych, a takie rozwiązała obwodnica, bo wyprowadziła ten ruch pojazdów niebezpiecznych, ciężkich poza granicę, a właściwie na granicę miasta. A z drugiej strony, no, dlaczego to była bajka? To trochę tak jak o tym centralnym porcie komunikacyjnym, o którym dzisiaj rząd opowiada. No, miał kosztować ówczes, wówczas siedemset milionów złotych. To nawet dzisiaj, kiedy przeznaczamy na inwestycje około dwieście milionów złotych, a wtedy to było około sto milionów złotych przeznaczonych na inwestycje, była kwota bez dofinansowania zewnętrznego właściwie nierealna do realizacji, bo przez dziesięć lat musielibyśmy tylko tramwaj budować od podstaw, zapominając o innych ulicach czy potrzebnych inwestycjach. No, tego nie można było zrobić. Dlatego ta męska pierwsza decyzja. Rezygnujemy z tramwaju, bo nie ma dofinansowania zewnętrznego unijnego, budujemy obwodnicę, bo na nią dofinansowanie unijne pozyskaliśmy. I skutecznie to w ciągu dziesięciu lat zrobiliśmy. Do tego wspomniana Przemysłowa, do tego dzisiaj Alei Kilińskiego, Tysiąclecia, tych ulic bardzo, bardzo wiele, też z rozdziałem kanalizacji, na który pozyskaliśmy dofinansowanie. Dzisiaj już nie topimy się w deszczówce połączonej ze ściekami, tylko mamy rozdzieloną kanalizację, więc tutaj również spółka Wodociągi Miejskie bardzo dobrze działała. Jeśli mówimy o komunikacji, to także nowoczesne autobusy. Jeszcze dziesięć lat temu tak naprawdę nie było czym jeździć już. Mój poprzednik kupił autobusy z demobilu, z Piły, które już nie były produkowane, wysokopodłogowe. Dzisiaj większość taboru to jest autobusy niskopodłogowe, klimatyzowane, dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych i ekologiczne, często hybrydowe, a myślimy w tej chwili o perspektywie autobusów ekologicznych, elektrycznych.
Nie byłoby to możliwe. To też trzeba sobie, szanowni Państwo, uczciwie powiedzieć. Nie byłoby to możliwe nie tylko dlatego, że zmienił się prezydent. Pewnie to też. Nie byłoby to możliwe dzięki pracy ogromnej ilości ludzi zaangażowanych i współodpowiedzialnych za miasto razem ze mną, czyli moich zastępców, urzędników, pracowników spółek, Urzędu Miejskiego, sekretarza, skarbnika. To wszystko musi funkcjonować jak w szwajcarskim zegarku, żebyśmy mogli skutecznie pozyskiwać środki unijne, wykorzystywać je, rozwijać miasto. Jest tego bardzo, bardzo wiele. Z takich mm, szczególnych rzeczy, które mnie cieszą i mam nadzieję również Państwa, to chociażby drogi rowerowe. No znowu, dla kogoś dziesięć lat to jest epoka. No, ja z mojej perspektywy, no to syn mi się zdążył urodzić w tym czasie i już pójść do szkoły, bo jest ośmiolatkiem w tej chwili. Dzieci poszły na studia i być może nie wszyscy pamiętają, ale dziesięć lat temu to w Płocku było raptem jedenaście kilometrów dróg rowerowych. I to jeszcze we fragmentach. I to jeszcze w jakiejś kostce część z nich, więc bardzo niefunkcjonalnych i niewykorzystywanych. W ciągu dziesięciu lat dokonała się w Płocku rewolucja rowerowa tak naprawdę, ponieważ zbudowaliśmy z tych jedenastu prawie osiemdziesiąt kilometrów dróg rowerowych wzdłuż głównych ciągów komunikacyjnych. Połączyliśmy to w zwartą sieć. Także połączyliśmy z okolicznymi gminami, na przykład dzisiaj z Łąckiem można e, połączyć, ale także z gminą Brudzeń Duży, ulicą Szpitalną, więc właściwie w, każda też droga wylotowa przy okazji remontu była uzbrajana w drogę rowerową. osiemdziesiąt kilometrów dróg rowerowych, rower miejski. To wszystko sprawia, że płocczanie przesiedli się na rowery. Zmieniła się zupełnie też em, kwestia komunikacji w mieście. Ta komunikacja już nie tylko samochodowa jest, nie tylko e, autobusowa, ale także rowerowa. To zmienia po prostu nas, zmienia nasze miasto, zmienia mieszkańców Płocka, a chyba najbardziej w kontekście tej odpowiedzialności za miasto zmienia nas także budżet obywatelski. Coś, czego w ogóle nie było, a co jako jedni z pierwszych w Polsce wprowadziliśmy, dając możliwość mieszkańcom Płocka, wszystkim, tym, którzy dzisiaj chcą czuć się odpowiedzialni za nasze miasto, ażeby zmieniali to otoczenie, które jest wokół nas. To są nowe place zabaw, właśnie drogi rowerowe, to są skwery, tereny zielone. To sami mieszkańcy Płocka wymyślają, później głosują, a prezydentowi, prezydentowi tylko w tym momencie powinno zależeć, żeby realizować te kolejne projekty z budżetu obywatelskiego i dzięki czemu cieszyć się wspólnie z mieszkańcami z efektów później tych pomysłów mieszkańców, które zostały zrealizowane, poczynając od chociażby tężni na winiarach wymyślonych przez mieszkańców, kończąc na przykład na wieżach dla jerzyków, o placach zabaw już wspomniałem, więc tych wielu, wielu, już ponad stu pomysłach, które zostały zrealizowane z budżetu obywatelskiego. Mnie to bardzo cieszy. Właśnie ta współpraca z mieszkańcami na różnym wymiarze, w różnym wymiarze, na różnych płaszczyznach, bo ona przynosi konkretne efekty. Bez tej współpracy wielu rzeczy nie, nie udałoby się osiągnąć. Podam konkretny przykład, panie redaktorze. Jedna z inwestycji, sądzę, że ciesząca nas wszystkich, to rewitalizacja Nabrzeża Wiślanego. No, mój poprzednik, nie powinienem może go tak często wspominać, ale wybudował molo, co zresztą stało się jedną z przyczyn jego wyborczej porażki, bo mieszkańcy nie rozumieli dlaczego, skąd ten pomysł, taka fanaberia wręcz. A przecież nabrzeże wyglądało obrzydliwie. Tam nikt nie chciał w tym wtedy ani przebywać, ani, ani nie było sensu zapraszać do Płocka turystów na to Nabrzeże Wiślane. Dzisiaj mamy już w pełni zrewitalizowane też za pieniądze unijne. To też jest bardzo ważne, pozyskane przez nas. Ale nie byłoby go w tym kształcie, gdyby nie współpraca z Morką, gdyby nie współpraca ze stowarzyszeniem, które miało prawo do części tego nabrzeża tuż nad samą Wisłą. W efekcie tej współpracy i pewnych rozmów i no, dołożenia części terenu Morce, a e, przejęciu prawa do nabrzeża, dzisiaj mamy piękną promenadę, która biegnie właściwie od mostu po koniec Ostrogi wieńczącej wejście do, do portu. To są takie moje radości jako prezydenta.
Tych wizytówek pana prezydentury jest naprawdę dużo. Kolejna jest właśnie budowana. Mowa oczywiście o stadionie Wisły Płock, ale zmienimy temat. Za chwilę święta Bożego Narodzenia, święta jakże inne. Jak pan prezydent spędzi święta dwa tysiące dwudziestego?
No pewnie tak jak większość z Polaków, po prostu bardzo rodzinnie. Niestety te święta są szczególne, też jakieś różnego rodzaju pomysły rządzących, że no niestety, ale dodatkowo na Wigilii może być tylko pięć osób. No, moja rodzina jest sześcioosobowa w tej chwili, więc okazuje się, że nawet, no właśnie o to chodzi, to jest pewien problem, że, że nie można nigdzie się wybrać w te sześć osób do kogoś, bo, bo już będzie za dużo tych osób.
Trzeba będzie ciągnąć los.
No, kuriozalne pomysły, zresztą ich nie brakuje, więc może spuśćmy zasłonę milczenia na niektóre decyzje obecnego rządu. Ale jeszcze wrócę do jednej rzeczy, zanim przejdę do świąt i mam nadzieję do życzeń świątecznych. Pan rektor powiedział o tym, że wiele rzeczy się zmienia, między innymi stadion. Ja powiem jeszcze o jednej rzeczy, która zmieniła się, którą, której już pewnie zapomnieliśmy. To nie tylko wiadukt nad Alejami Piłsudskiego, gdzie nie musimy czekać nad na przejeżdżający pociąg, czy wiadukt w tej chwili do zoo z parkingami, ale to także na przykład dworzec autobusowy, który był przedmiotem wstydu dla wielu mieszkańców Płocka. Dzisiaj ktoś przyjeżdża do Płocka, to przynajmniej nie ma wstydu, że, że, że przyjeżdża na, na dworzec. A przed nami kolejne zmiany rzeczywiście. Stadion i co dla mnie istotne, również sala koncertowa, która w tej chwili kończy się projektowanie i w efekcie za moment także zmieni centrum Płocka. A święta? Panie redaktorze, szanowni państwo, święta niech będą rzeczywiście rodzinne, niech nie zabraknie ciepła, no i przede wszystkim zdrowia. My z reguły, żeby nie powiedzieć zawsze, życzymy sobie zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj to słowo zdrowych w czasie pandemii nabiera dodatkowego jeszcze znaczenia, więc niech one rzeczywiście będą zdrowe, niech będą rodzinne, niech będą ciepłe, chociaż trochę śniegu też by się przydało w te święta Bożego Narodzenia i niech e, rodzi się wraz z przyjściem Chrystusa także ta nadzieja w nas, że przyszłość może być lepsza, piękniejsza, zdrowsza, bezpieczniejsza, bez pandemii. Niech tak będzie.
Tego życzymy wszystkim naszym widzom, a ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.